Siemano, tutaj IGIX i dzisiaj wam pokażę moje rzeczy do siódmej klasy. Tak wygląda mój plecak. Oto jest mój piórnik trzykomorowy. To są moje zeszyty. To jest zeszyt z zeszłej klasy. Będę mieć w tym roku fizykę, chemię i te inne takie. A w piórniku znajduje się wszystko. Na przykład taki plan oto lekcji. Tutaj jeszcze są takie fajne rzeczy. Otwieram drugą komorę. Tutaj są wszystkie kredki. Tutaj mi kątomierz spadł. Za to przepraszam. A w trzeciej komorze są mazaki. Mam nadzieję, że mój back to school się podoba wam. Te moje rzeczy tutaj, jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarze i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco, bo jeszcze tylko 3 subskrypcje i mam setkę już. Na.